Timo Werner zawsze powtarzał, że chce być tak dobry jak Robert Lewandowski, chce mieć tyle goli co Robert Lewandowski. Jak na razie to pracuje na największy niewypał, jeśli chodzi o transfer. Nawet jest taki po prostu dowcip, tak? Co łączy petardy Sylwestra i transfer Timo Wernera? To, że praktycznie jedno i drugie to jest jeden wielki niewypał. <laughs> No właśnie, nie wiem, czy rzeczywiście ten dowcip się sprawdzi, bo może Timo Werner wystrzeli jak rakieta. Natomiast rzeczywiście Timo Werner po prostu kiepsko się prezentuje, spisuje, jeśli chodzi o Chelsea Londyn. Co do cholery stało się z Timo Wernerem, można było po prostu powiedzieć, jak to mawiał klasyk. No właśnie, dzisiaj na temat sytuacji Timo Wernera i transfer, jeśli chodzi o RB Lipsk. Czy to był transfer praktycznie, który pogrąży, pogrzebie Timo Wernera, czy powinien wrócić do Bundesligi? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, Timo Werner przyszedł do Chelsea Londyn, został kupiony za 50 milionów euro i jak na razie kompletnie się nie sprawdza. Te pieniądze praktycznie nie zwróciły się, jeśli chodzi o tego zawodnika. No jego statystyki są skandaliczne, tak? Praktycznie ostatnio zdobył gola, ale co to był za przeciwnik, tak? Który praktycznie był z niższej klasy rozgrywkowej. Natomiast wcześniej Timo Werner zdobył gola dopiero tak 7 listopada, czyli praktycznie 2 miesiące przerwy, jeśli chodzi o napastnika, no to jest kompletna tragedia, tak, kompletna praktycznie tragedia, jeśli chodzi o Timo Wernera. Timo Werner tutaj właśnie miał gola 7 listopada i to jeszcze był mecz z Sheffield United, to był mecz praktycznie zwycięski dla Chelsea 4-1, w tym także Timo Werner wpisał się na listę strzelców. No to na pewno nie było to, czego wszyscy oczekiwali, tak, że Timo Werner przyjdzie do Chelsea i będzie miał grad goli, bo strzela gole praktycznie w takich meczach, które są z góry wygrane, gdzie jest po prostu grad goli. No właśnie, no i teraz tutaj wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Timo Wernera w ten sposób, że ostatnio zdobył bramkę, rzeczywiście jeśli chodzi o rozgrywki tutaj, tak, natomiast to był przeciwnik z niższej klasy rozgrywkowej. To było zdecydowanie po prostu niższa klasa rozgrywkowa. Dokładnie to była trzecia runda Pucharu Anglii Morecambe FC, czy Morecambe FC. Tu zwycięstwo Chelsea 4-0 i także wpisał się właśnie na tą listę strzelców Timo Werner, ale to jest czwarty poziom rozgrywkowy, tak, czyli League 2. No <laughs> bez przesady, po prostu to był jego obowiązek, żeby się wpisał na listę strzelców. No właśnie, co się dzieje praktycznie z tym Timo Wernerem, tego nie wiadomo.
Pamiętam, jak Timo Werner był w Bundeslidze, to mówił, chcę być taki dobry jak Robert Lewandowski. Tak, no rzeczywiście był wpatrzony w niego jak w obrazek, ale no, daleko praktycznie, bo brakuje, żeby Timo Werner mógł być tak dobrym jak Robert Lewandowski. Złośliwi mówią w ten sposób, że Timo Werner zasili, no nie klub Kokosa, ale taki klub praktycznie, nie powiem też nieudaczników, bo bez przesady, jednak to są po prostu piłkarze, którzy jakąś tam karierę zrobili, ale klub praktycznie w cienia, można powiedzieć, jeśli chodzi o Chelsea Londyn, to jest Andriy Szewczenko, Fernando Torres, Alvaro Morata. Ci zawodnicy byli praktycznie wcześniej w Chelsea Londyn, natomiast nie zrobili jakiejś spektakularnej kariery, czy nie mieli jakiejś dobrej, znaczy karierę zrobili, ale w sensie nie mieli po prostu jakichś tutaj świetnych statystyk, goli, asyst, jeśli chodzi o występy w Chelsea Londyn. Dobrzy piłkarze, świetni, tak, no Szewczenko po prostu jeden z najlepszych piłkarzy na świecie. Natomiast kompletnie nie sprawdzili się, jeśli chodzi o Chelsea Londyn, tak. To też pokazuje, że zawodnik musi wybierać klub nie tylko pod względem takim, że będzie tam grał, występował, tak, ale też czy po prostu pasuje do tego klubu, jaka jest filozofia praktycznie tego klubu, a nie tylko kasa, kasa, tak. Na pewno Timo Werner występując w RB Lipsku, tak, tutaj zarabiał mniej niż po prostu Timo Werner, który występuje w Chelsea Londyn, tak, ma po prostu tam większe zarobki. Nawet tam się mówi, że dwukrotnie więcej zarabia, aczkolwiek kto wie, może po prostu powinien dalej występować w Bundeslidze, kręciłby te liczby, miałby lepsze statystyki. No właśnie, też nie pomaga tutaj postać Franka Lamparda, to co ciekawe, zaskakujące. Ja bardzo cenię tak naprawdę Franka Lamparda, może nie jeszcze jako trenera, tak, bo nie ma jakichś spektakularnych sukcesów, ale jako piłkarza. Natomiast no niezbyt sobie radzi w roli szkoleniowca, nie oszukujmy się, w roli trenera Chelsea Londyn. Robiłem też na ten temat filmik, że no praktycznie przymierzane są nowe nazwiska, nowi trenerzy na stanowisko właśnie Lamparda, że Lampard pewnie cieszy się tą posadą tylko dlatego, że właśnie cieszy się zaufaniem właściciela Chelsea Londyn Abramowicza. Natomiast jeśli chodzi o Lamparda, on wypowiedział się na temat Timo Wernera w ten sposób. Myślę, że Timo nie dawał nam wystarczająco dużo w grze z piłką i bez piłki. Musimy dać mu czas. Będę to powtarzał, bo Premier League to zupełnie inna liga, ale musi jak najszybciej się tu odnaleźć. Tak mówi Frank Lampard. <laughs> Ale fajne słowa, tak? Myślę, że Timo nie dawał nam wystarczająco dużo w grze i z piłką, i bez piłki. No to już po prostu jest podsumowanie na piłkarza, który przychodzi do Chelsea. No, tak mógłby powiedzieć na przykład Frank Lampard w stosunku do jakiegoś młodego zawodnika, kupili jakiegoś super, nie wiem, Musiale kupili z Bayernu Monachium, który przychodzi, tak, i on dopiero po prostu gdzieś się przebija do tego podstawowego składu, no to można mu po prostu wybaczyć. Natomiast Timo Werner występował w RB Lipsku, występował w ramach w europejskich rozgrywkach, miał dobre po prostu statystyki, jeśli chodzi o Bundesligę. Jednak no wiadomo, że jest inna specyfika tej ligi, ale bez przesady. Natomiast rzeczywiście Tutaj mówi w ten sposób, będę to powtarzał, bo Premier League to zupełnie inna liga, ale musi jak najszybciej się tu odnaleźć, tak? Czyli z jednej strony dajmy mu czas, ale z drugiej strony musi się jak najszybciej odnaleźć, bo kurczę, jak nie, to cię sprzedamy po prostu, bo jak nie, to będą inni. No właśnie, i tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Timo Wernera. Znaczy, w ogóle dla mnie taka kwota za Timo Wernera 50 milionów euro to jest właśnie kwota idealna, która podsumowuje właśnie jakość jakby piłkarską Timo Wernera, że on jest jakby na początku tej przygody, jeśli chodzi o karierę, wyszedł jak rakieta, ale jeszcze nie jest na tym topie i ta kwota właśnie idealnie po prostu pokazuje. Natomiast Chelsea Londyn powinno celować zawodników z gdzieś 80 do 90 milionów euro, żeby rzeczywiście byli po prostu ukształtowani. To też pokazuje jakby przykład Timo Wernera, to co często ma miejsce w kontekście na przykład Realu Madryt czy Barcelony. Dlaczego na przykład Real nie pozyskuje jakichś młodych, perspektywicznych zawodników, którzy mogliby na przykład być świetnymi piłkarzami? No bo oni muszą pozyskać na określonym poziomie, tak? Być może to, że Timo Werner był świetnym zawodnikiem, jeśli chodzi o RB Lipsk, może po prostu w tej konfiguracji Nagelsmanna on świetnie sobie radził, może po prostu jest jakby dobrym zawodnikiem, jeśli chodzi o Bundesligę, natomiast nie ma jakichś przebicia, jeśli chodzi o na przykład ligi zagraniczne. Mi się zdaje, że on się nie odnajdzie tam, Timo Werner, tak? Bo tam też jest mental, tam jest kwestia po prostu mentalu. Z tego co, to jest oczywiście moje subiektywne spostrzeżenie, może się po prostu mylę, tak? On jednak potrzebuje taką, to jest, on się najlepiej będzie odnajdywał moim zdaniem w Bundeslidze, tak? On potrzebuje schematyczną grę, po prostu ten sam praktycznie schemat gry, funkcjonowania, bez jakichś takich po prostu fajerwerków. Natomiast Liga Angielska, tam jest dużo po prostu zmiennych, tak? Trenerzy się zmieniają, taktyka i tak dalej. W tym się nie odnajdzie Timo Werner, tak? On jest dosyć taki toporny, można powiedzieć, jako napastnik, mało kreujący. Oczywiście zdobywa tego, ale ma asysty, nikt mu tego nie ujmuje. Natomiast to nie jest zawodnik, moim zdaniem, po prostu taki kreatywny, który by rzeczywiście pasował do Chelsea Londyn, aczkolwiek ja byłem sam ciekaw, jak on będzie się prezentował w Chelsea Londyn, tak? Natomiast ja bym go po prostu nie pozyskał, gdybym miał jakiś wpływ na przykład na ściąganie tego zawodnika. Na pewno jest perspektywicznym zawodnikiem. Były też przecież takie głosy, że on mógłby przyjść do Bayernu Monachium, mógłby być zmiennikiem Roberta Lewandowskiego, tylko właśnie też to przedstawiałem na moim kanale, ale czy Timo Werner by się na to godził, tak, żeby po prostu przyjść do Bayernu Monachium, grzać ławkę? No moim zdaniem to byłaby lepsza dla niego opcja, tak, bo Bayern Monachium jest silniejszy, mocniejszy, Robert Lewandowski potrzebuje coraz więcej wolnego, a byłyby może to po prostu takie mecze, w którym by wychodziła dwójka napastników, a więc Timo Werner i Robert Lewandowski, mogłoby to dobrze wyglądać. Ale moim zdaniem Timo Werner ma dużo braków i wydaje mi się, że on chce, tak, po prostu nawet pracuje nad tym, żeby być lepszym zawodnikiem, ale on nie ma tego czegoś, tak, po prostu nie ma już jakby, może gdzieś tam dopracować do pewnego poziomu, do 80%, a te 20% to musi gdzieś jeszcze po prostu być ta Inteligencja boiskowa, tak, no nie mówię o takiej inteligencji pozabojskową, ta czutka, jak to po prostu niektórzy mówią, jeśli chodzi o piłkarską, i w tym się po prostu musi szybko, bardzo szybko odnaleźć, adaptować, tak, a to mi się wydaje, że to po prostu przychodzi wolno Timo Wernerowi. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Timo Wernera. Dobra, ale tutaj musimy po prostu powiedzieć, jakie on ma statystyki. On dla RB Lipska zdobył 28 goli, natomiast wtedy konkurował, jak był w RB Lipsku, z Robertem Lewandowskim, który miał 34 gole. Jeśli chodzi tutaj o właśnie Chelsea Londyn, to wystąpi w 18 meczach, ma tutaj 4 gole, 5 asyst. No więc te takie statystyki nie są najgorsze, tak? No nie jest to po prostu tragedia. Tylko tragedia jest po prostu, tak się popatrzy na przykład, no teraz, no to strzelił gola, no ale to, tak powiedziałem, ten przeciwnik w tym ostatnim meczu, jaka to była klasa rozgrywkowa, no nie oszukujmy się, to był obowiązek, tak, zdobyć tutaj gola z drużyną tak nisko po prostu notowaną. Natomiast właśnie ta posłucha od 7 listopada do teraz nie ma jeszcze po prostu w lidze angielskiej gola. No to jest źle, niedobrze, tak, po prostu, bo z tego jest rozliczany jako napastnik. No ale zobaczymy, tak, zobaczymy rzeczywiście, jak będzie wyglądała ta sytuacja. <laughs> Moim zdaniem Frank Lampard mu nie pomoże, tak, żeby po prostu podnieść te statystyki, a szkoda. Nie wiem, kto miałby go natchnąć. No zobaczymy, tak, czy rzeczywiście będzie pracował tutaj na transfer, niewypał, transfer roku, podobnie jak Luka Jovic, który przechodził z Eintrachtu Frankfurt do Realu Madryt, teraz praktycznie wraca do Eintrachtu, bo się kompletnie sprawdził w Realu. Wydaje mi się, że Timo Werner i tak ma większy po prostu potencjał niż Luka Jovic i moim zdaniem jego naturalną klubem to jest klub niemiecki będący w Bundeslidze. Nie dlatego, że jest Niemcem, tylko po prostu moim zdaniem on pasuje charakterystyką. Jeżeli nie RB Lipsk, na przykład Bayer Leverkusen, chociaż Bayer też ma teraz Patryka Schicka, zawodnik, który przecież był na wypożyczeniu, tak, w RB Lipsku, zawodnik Romy, która po prostu ostatecznie go sprzedała do Bayeru Leverkusen, ale dziś ten typ po prostu, tak, no bo niektóre kluby z Bundesligi też by nie wzięły na przykład Timo Wernera, bo oni chcą szlifować młodych, mieć piłkarzy tak jak Wolfsburg i potem sprzedawać drożej, więc no Timo Werner nie wpisze się po prostu w ten schemat. Ale bez przesady, tak, no nie krytykujmy go, że jest takim najgorszym zawodnikiem, no jest mimo tego świetnym po prostu piłkarzem, może być świetnym zawodnikiem, może po prostu rzeczywiście potrzebuje więcej czasu przestawić się, tak to mówił swego czasu po prostu selekcjoner, coś tam musi mu się przestawić w głowie. <laughs> Okej, to wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.